No i dzień dobry. Kolejny raz witam Was obok <laughs> ekranu telewizora, a to dlatego, że znowu jesteśmy w temacie aplikacji, które możecie odpalić na swoich Smart TV, na przystawkach ze Smart TV. I mowa tutaj jest o aplikacjach do streamingu telewizji, czyli w tak popularnym, ostatnio coraz bardziej rozwijającym się modelu Fast TV. Ostatnio pokazywałem Wam aplikację Rakuten TV, dzisiaj chcę Wam pokazać inną aplikację MEGOGO, ale chcę Wam też opowiedzieć, czym jest w ogóle ten Fast TV, bo być może już się z tym spotkaliście, a być może jeszcze nie. Fast TV to jest model takiej telewizji, która jest bezpłatna, oparta o reklamy. To są aplikacje, które często pozwalają właśnie korzystać z tego oglądania telewizji, tych kanałów bezpłatnej telewizji, bez nawet logowania się do tych aplikacji. A samo Fast TV to skrót od Free Ad Supported Streaming TV. Mam nadzieję, że dobrze to wypowiedziałem. Mój angielski może nie jest perfekcyjny, ale właśnie tak jak tutaj widzicie, no tak to jest właśnie skrót od tej właśnie nazwy. W Polsce model Fast TV nie jest jeszcze tak popularny jak na przykład w Stanach, gdzie tych kanałów, z tego co czytałem, jest już nawet blisko 2000. W Polsce tych kanałów jest jeszcze troszeczkę mniej, tych platform jest troszeczkę mniej, no ale są i ten model się rozwija, nawet niektórzy producenci telewizorów, i to nawet już w Polsce, planują wchodzić ze swoimi aplikacjami, jak nawet jeszcze nie weszli, więc warto wiedzieć i ewentualnie warto z nich korzystać. Jak wygląda sama ta aplikacja? Ja ją mam gdzieś tutaj.
Dobry, panie Krzysiu.
Pozwoliłem sobie wyciszyć dźwięk, żebyśmy nie byli tutaj zaraz oskarżeni o łamanie jakichś praw autorskich. I właśnie z aplikacji MEGOGO możemy korzystać również bezpłatnie i również nie musimy się logować. Część z tych usług, które ona oferuje, są dostępne tylko dla osób zalogowanych. Troszeczkę mi nie odpowiada sposób rejestracji w tym serwisie, bo chciałem się zarejestrować, ale niestety trzeba tam podać numer telefonu. Ale tak jak zobaczycie, jest tutaj bardzo dużo treści, do których nie potrzebujecie w ogóle żadnego logowania. No ale zobaczmy, jak wygląda sama aplikacja. Mamy tutaj menu, mało skomplikowane. Jest tutaj, tu są trzy zakładki i przejdziemy sobie na prawo. I tutaj mamy już kanały telewizyjne. To jest zakładka, która nas najbardziej interesuje. Mamy tutaj bezpłatne kanały telewizyjne. Jeżeli przeszlibyśmy wyżej, to oczywiście aplikacja pozwala na dużo więcej, ale tylko i wyłącznie w modelu, kiedy już sobie opłacimy. Mamy tu zakładki filmy, można tu wypożyczać filmy, mamy zakładkę dla dzieci, seriale i programy, sport, oferta w języku ukraińskim, ale nas najbardziej interesuje to, co jest tutaj, czyli w tej bezpłatnej rozrywce. Bo tutaj, jak widzicie, mamy od razu, jak wchodzimy, mamy Polsat i Rolnicy Podlasie, sympatyczny program, który zdarza mi się czasami gdzieś tam, kiedy mam akurat możliwość oglądać.
Ale kiedy przechodzimy właśnie tutaj, już klikamy sobie, wejdziemy na sam kanał, mamy tutaj menu. Niestety, tak jak widzicie, tutaj mamy ograniczone te zakładki przewijania do przodu, do tyłu. To jest ograniczone tylko wyłącznie do subskrypcyjnej oferty. Ale jak przejdziemy tutaj do ustawień, to jeszcze możemy ustawić sobie jakość. Ona się automatycznie ustawia na auto, możecie przestawić bez, no to tutaj mamy akurat taką Full HD. Można też dodawać kanały do ulubionych, ale tylko i wyłącznie jeżeli mamy wykupioną subskrypcję albo jak jesteśmy już zalogowani. Przechodząc tutaj, możemy tędy przełączać sobie już kanały i tych kanałów w aplikacji MEGOGO mamy bezpłatnych, mamy 24. Tych kanałów w wersji płatnej jest oczywiście dużo więcej, ale z tych bezpłatnych możemy je tutaj oglądać. Tutaj takie dwie największe polskie stacje, Polsat, TVN, mamy tutaj TV Puls, czwórkę, która jest chyba też Polsatu, jedynka, dwójka, Puls 2, Wirtualna Polska. I tutaj jest akurat, tutaj się na chwileczkę zatrzymam, jest tutaj ciekawy kanał. Są tutaj same zwiastuny, co obejrzeć i cały czas lecą tylko i wyłącznie zwiastuny. Mamy tutaj też kanały telewizyjne, czyli na przykład mamy Stop Klatkę, akurat leci nieśmiertelny Krokodyl Dundee, mamy Zoom TV, proszę bardzo, Planeta Małp. Mamy tutaj kanał sportowy bezpłatny też, zobaczcie, jest akurat w tym momencie jakaś transmisja z Ligi Siatkówki Kobiet, chociaż to nie wygląda chyba do końca na to, no ale zostawmy. Mamy tutaj kanały <laughs> muzyczne, Music Box, Stars TV. Mamy też kilka innych kanałów, w tym na przykład właśnie kanały obcojęzyczne. No i mamy też tutaj dwa takie kanały, takie ciekawsze, jakby dedykowane, nie wiem jak to nazwać. Mamy tutaj na przykład taki kanał Fox Family, gdzie jest Blog for Kids in English. Być może ja nie znam tego kanału, być może chodzi tutaj o to, że można dzięki niemu na przykład dzieci mogą się uczyć języka angielskiego. I mamy tutaj kanał taki blog DIY w języku angielskim, na którym możemy oglądać różne takie właśnie prace, które są wykonywane metodą właśnie tą taką DIY. Osoba, która tutaj prezentuje różne rzeczy, pokazuje, jak można zrobić różne fajne rzeczy ręcznie. Myślę, że też to jest taka fajna propozycja na przykład dla rodziców i dla dzieciaków. I tak wygląda w wielkim skrócie cała ta aplikacja, przynajmniej od tej strony takiej bezpłatnej. No i mam nadzieję, że ten odcinek też Was zainteresował, zainteresowała Was też ta aplikacja. Jeżeli nie widzieliście filmu z aplikacją Rakuten TV, to również zachęcam do obejrzenia tamtego filmu. Dajcie znać, co myślicie o tych aplikacjach, co myślicie w ogóle o takim modelu telewizji. No i koniecznie dajcie znać, jeżeli wypatrzycie jakieś inne aplikacje, które też warto by było, żeby wspomnieć. No i na dzisiaj to wszystko. Do zobaczenia, do usłyszenia. Hej, cześć.